Włosy dla każdego z nas, a w szczególności dla kobiet, spełniają ważną funkcję estetyczną, ale nie tylko. Ich rola nie ogranicza się do tego. Działają one chociażby jako naturalna bariera ochronna, a także mają funkcję termoregulacyjną. Co więc jeść, żeby dbać o ich stan? Zapraszam do materiału. Dieta a stan włosów. Włosy mogą rosnąć nawet w tempie piętnastu centymetrów w ciągu roku. Na szybkość tego wzrostu ma wpływ wiek, czynniki genetyczne, hormonalne czy też dieta, na którą mamy największy wpływ. Tak naprawdę mówi się, że zdrowe i mocne włosy odzwierciedlają zdrowy organizm. Tak jak przed chwilą powiedziałem, na stan naszych włosów mają też wpływ czynniki hormonalne, a więc przy chorobach takich jak P C O S, insulinooporność czy też choroby tarczycy nasze włosy są znacznie słabsze. Dzieje się to szczególnie w przypadku kobiet. Jeżeli chodzi o mężczyzn, to tutaj często problemem jest tak zwane łysienie androgenowe, czyli łysienie obok czoła, a także na czubku głowy, które jest mocno właśnie uwarunkowane hormonalnie. I tutaj jeszcze raz podkreślę, że na nasilenie wypadania włosów mają e, wpływ czynniki hormonalne, ale nie tylko, także czynniki genetyczne oraz dieta. Wpływ odchudzania na włosy. Intensywna redukcja, diety głodówkowe oraz diety, które układamy na własną rękę bez doświadczenia, to wszystko ma wpływ na dostarczenie odpowiedniej ilości składników odżywczych, która zwykle jest tutaj niewystarczająca, a to odbija się negatywnie na naszych włosach. Można więc bez wahania powiedzieć, że diety redukcyjne, szczególnie te bardzo intensywne, będą miały negatywny wpływ na jakość naszych włosów. Do niedoborów może dojść nie tylko podczas diet redukcyjnych. Zastanówmy się więc, jakie składniki mają największy wpływ na jakość naszych włosów. Białko. Włosy wykonane są prawie całkowicie z białka, dlatego odpowiednia ilość tego makroskładnika w naszej diecie będzie wpływała na ich jakość. Gdy spożywamy zbyt mało białka, wtedy badania pokazują, że nasze włosy są bardziej łamliwe, a tempo ich wzrostu jest znacznie mniejsze. Produkty białkowe w naszej diecie to takie produkty jak mięsa, ryby, produkty mleczne, nabiał, odżywki białkowe, a jeżeli chodzi o źródła roślinne, możemy tutaj wymienić chociażby tofu czy rośliny strączkowe. Żelazo. Zapotrzebowanie na żelazo jest wyraźnie wyższe u kobiet w wieku rozrodczym, kobiet karmiących piersią czy też kobiet w ciąży. Dlatego odpowiednia podaż tego mikroskładnika będzie bardzo ważna, a jego niedobory mogą chociażby objawiać się tym, że nasze włosy są łamliwe. Występowanie niskich wskaźników oceny stężenia żelaza w naszym organizmie, takich jak na przykład ferrytyna, jest bezpośrednio powiązane z pogorszeniem jakości naszych włosów. Dlatego jeżeli mamy problem w tej materii, powinniśmy niezwłocznie przebadać się w tym kierunku i ocenić naszą gospodarkę żelazową.
Witamina D. Witamina D sprawdzi się także tutaj. Jej niskie stężenie jest notowane często u osób, które mają problemy z wypadaniem włosów, dlatego warto zadbać o jej dostarczenie wraz z pożywieniem. No ale tutaj szczególnie trzeba skupić się na suplementacji. Najpierw oceniamy poziom naszego stężenia witaminy D w organizmie, a następnie odpowiednio do tego dobieramy suplementację, szczególnie w okresie jesienno-zimowym. Cynk. Niedobory cynku wpływają na gospodarkę hormonalną, upośledzają funkcje immunologiczne, ale także mają wpływ na szybsze wypadanie włosów. Jest to szczególnie widoczne u osób, które nie spożywają produktów odzwierzęcych, osób, które zaczęły niedawno korzystać z diet roślinnych i robią to, że tak powiem, nieodpowiedzialnie. Dlatego w przypadku takich osób trzeba szczególnie zadbać o odżywienie cynkiem. B dwanaście. W kontekście zdrowia włosów często wymienia się biotynę, jednak jej niedobory są rzadkie w porównaniu z niedoborami witaminy B dwanaście i tak jak w przypadku cynku, niedobory witaminy B dwanaście są szczególnie powszechne u osób na dietach roślinnych, ponieważ tę witaminę znajdziemy głównie w produktach odzwierzęcych. Dlatego jeżeli przechodzimy na diety roślinne, kolejny raz powinniśmy zadbać nie tylko o cynk, ale także o witaminę B dwanaście. Papierosy. Na kondycję włosów ma wpływ nie tylko spożywana żywność, ale także używki. Palenie papierosów znacznie przyspiesza starzenie się włosów, ich siwienie oraz zwiększa ich wypadanie. Podsumowanie. Na sam koniec warto podkreślić, że nie u każdego sytuacja wygląda tak samo. Czynniki żywieniowe nie zawsze są tym głównym powodem pogarszenia jakości naszych włosów, a mogą stanowić jedynie element całej układanki. Warto przebadać się pod kątem ewentualnych niedoborów, dbać o pielęgnację włosów, a w przypadku dużych problemów skontaktować się z wykwalifikowanym trychologiem. Jeżeli podobał Ci się ten materiał, zostaw łapkę w górę, zostaw subskrypcję dla kanału S F D Pro i widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!